Przypadki słowa. Przedstawia Katarzyna Hagmajer-Kwiatek.
Zapraszam na kolejne spotkanie z amerykańskim poetą Peterem Gizzim i jego wierszami. Najpierw kilka zdań od autora o znaczeniu poezji w jego odczuciu.
There's these basic tenets that poetry deals with: intimacy, love, loss, war,
Jest kilka podstawowych zagadnień dla poezji, to bliskość, miłość, strata, wojna, życzenia, aspiracje, po prostu ludzkie sprawy.
wishes, aspirations. I mean, it's like a set of things being human, and poems have always spoken about these things forever, right?
Wiersze zawsze o nich mówiły. Weźmy jeden przykład. Odkąd istnieli żołnierze, istnieli też poeci.
And just one example is, as long as there's been soldiers, there have been poets.
Poezja jest zapisem człowieczeństwa, ponieważ opowiada o intymności, relacjach między ludźmi i uważam, że ma wielką wartość, ponieważ my opowiadamy autentyczną historię naszego tutaj bytowania.
Poetry is the human record because it's telling a story of intimacy, of people to people. So I think that poetry has an absolute value in the world because we are telling the real story, the honest story of being here.
Pora na wiersze z tomu Żarliwa elegia, który ukazał się w przekładzie Kacpra Bartczaka. Czyta Łukasz Borkowski.
Rewizjonista. Postanowiłem wylać to z siebie. Nawet w błyskach łączeń nerwowych niektóre sprawy zostają w cieniu. Co słychać w tej sprawie? Muza mnie nuży. Są dni, kiedy godzinami czekam, aż uwolni mnie słowo. Słowo na dziś niewidzialne. Montuję sobie problem, frontem do tego, co jest. Słucham przekładu kamienia na ciszę. To stary głaz w omszałej gęstwie gdzieś we mnie. Podoba mi się tu, kiedy jest zielono. Na tym polega mój udział w ewolucji. Trzymam się. Szeptem. Modlitwy doczepione na końcu tej wstążki. Jak do diabła natura przemienia glinę w sztukę, w mówiące stworzenie, w powietrze. Widziałem świat cały zrobiony z popołudnia. Tę chmurę w dłoni. Niebo, które wlewało się w niebo jak w absolut jeziora. Stado i jego splątany cień. Pod koniec usłyszałem skowronka. Trel czepiał mi się mózgu, jak rzecz, która przechodzi w fale. Rzecz, która rozpuszcza się w świat, jakim go znalazłem. Nieczytelny, agramatyczny. Rozebrać chyżość tej więźby z gwiazdami, co kwitną u brzegu i wołają mnie.
Romantyzm. Może coś o wiewiórce w jej liściastych rejonach? Co jeśli ogarniają właśnie jakiś większy smutek? Natura przemienia się, umiera i krąży wokół niej. Dzielimy się ciszą i czasem. Drżąco trwamy. Opowieści nadejdą z tych bardzo dawnych. Opowieści, w których zapomnienie i paradoks gubią drogę wśród luster. Gramatyka realiów. Czym są realia, jeśli nie lustrzaną taflą, gdy cię zobaczyłem, a fałda poszła falą? Teraz widzę tylko, jak ten świat gra na gitarze z powietrza. I wtedy jestem. Oddycham. Tyle wiem. Pchnąć to czasownik nieprzechodni i mknie swobodnie. Pchnięcie rani do krwi, kiedy jest rzeczownikiem. Pewnie, że lubisz ostro, ale krwawisz łatwo. Siatka żyłek w skrzydełku ważki. Doskonałość. Zaprawdę żyję w wielu światach, a i tak cię pragnę. W myślach przeliczam żebra alabastrowego światła. Wczoraj miałem w ręku drogocenny klucz, ale rzuciłem go prosto w słońce, żeby już się nie dało rozpoznać Boga. Wczoraj nie byłem kukłą w zamku strachów. Dziś zliczam wiewiórki za domem. Dziś o zachodzie słońca zakochałem się w biurze listów niedoręczonych. Liście, żyłki, żebra, zachody słońca. Wszystkie przechodzą w listy. Później te listy stają się wierszem o miłości. Czy nie?
Kolejne wiersze Petera Gizziego jutro pięć minut przed dwunastą.